Witajcie. Dzisiaj będę mówił na temat czyśćca, tak? Bo taki człowiek mnie zapytał w komentarzach pod poprzednim filmem, czy bym nie mógł powiedzieć czegoś na temat czyśćca. Słuchajcie, problem w tym, że o czym tu mówić, skoro Biblia nawet nie mówi na ten temat, tak? Ale coś powiem. Mamy już wiosnę, a taka pogoda fajna, nie? W sumie nawet mówi się o kwietniu, że kwiecień, plecień poprzeplata trochę zimy, trochę lata, pokazuje i objaśniam, ok? Ale mamy marzec. Po prostu jest to dla mnie trochę dziwne, bo ostatnio jak kilka dni temu, nie? W sobotę, dzisiaj jest czwartek, byłem w górach, to było mega ciepło. Było jakieś 20 stopni, gościu. A w tej chwili mamy na minusie, nie? Także ciekawie tu jest. Ten zając, którego widzieliście, biegł na mnie, <laughs> okej? On biegł w moją stronę, ale tak mocno śnieg padał, że po prostu nie zauważył mnie pewnie, nie? I potem dopiero się zorientował, że straszny objaśniacz idzie, nie? I dlatego się cofnął. Biblia w ogóle o czyśćcu nie mówi. Ale kto mówi? No oczywiście katolicy, ok? Katolicy mówią na temat czyśćca, ponieważ ta doktryna została wymyślona, tutaj daję datę, ok? W którym roku, bo nie pamiętam. I czemu została wymyślona? Dla pieniążków, tak? Potem można wyciągać kasiory od parafianów za odpusty, tak? I teraz tak. Problem polega na tym, że potem, za chwilę wam powiem, co Biblia mówi, nie? Ale problem polega na tym, że potem jest dodawany kolejny grzech katolikom. Jaki to jest grzech? Słuchajcie. Modlitwa za zmarłych, ok? Ludzie myślą, że w jakiś sposób, i za to też dawali pieniążki, nie? Swego czasu. Za to, aby wykupić ludzi z tego czyśćca, bo oni tam cierpią rzekomo, nie? Za to ludzie właśnie się modlą i chcieliby, aby te dusze czyśćcowe poszły stamtąd do nieba. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego. Biblia jasno mówi, że jedni pójdą na męki wieczne, inni do życia wiecznego. Tak? Wiecznego. To samo słowo jest użyte w kwestii wiecznego nieba jak i wiecznego piekła. Czyli jak ktoś idzie do wiecznego piekła, to nie ma stamtąd wyjścia, a o czyśćcu w ogóle Pan Jezus nic nie mówił, ok? I teraz tak, jaki argument mają katolicy biblijny na czyściec? Jest taki fragment, który mówi, nie wyjdziesz stamtąd, zanim oddasz ostatni grosz, ok? I katolicy mówią, o, to pewnie jest mowa o czyśćcu. Słuchajcie, tam jest mowa o tym, że będziesz takim więźniem swojego grzechu, tak? Biblia jasno mówi o niewolnikach grzechu. Pan Jezus tego nauczał też. Także nie wiem, jak tam może być mowa o czyśćcu. Jak komuś nie wybaczysz, ok? To wtedy będziesz więźniem. I nie wyjdziesz z tego więzienia wewnętrznego, dopóki nie przebaczysz, tak? Dopóki nie oddasz ostatniego groszu. Tam jest w kontekście jasno mowa o przebaczeniu. Jak może być mowa o przebaczeniu, jeżeli mówimy o czyśćcu? Przecież w czyśćcu już jest za późno na pokutę ze swoich grzechów. Nie ma czegoś takiego, że po śmierci będziesz miał jakąkolwiek szansę, tak? Nie, tam nie ma w żadnym, nawet najmniejszym stopniu szansy na pokutę, ok? Nie ma. Aha, i tam, gdzie jest mowa, że zostanie wydany katom, ok? To po prostu chodzi o to, że demony gnębią człowieka, który nie wybaczy. Pan Jezus jasno tego nauczał, tak? Że jeżeli wy nie wybaczycie, to Ojciec wasz nie wybaczy, ok? Dlatego to pozwala na grzeszenie, nauka o czyśćcu. Bo wtedy katolik sobie myśli, ok, w sumie nie jestem taki zły jak Hitler, nie? Albo jak Putin dzisiaj, powiedzmy. Więc pójdę do tego czyśćca, tam będę jakiś czas, oczyszczony będę ze swoich grzechów, ktoś tam się pomodli za mnie, z mojej familii, ok? I pójdę potem do nieba ostatecznie. Nie, pójdziesz do piekła, jak się nie nawrócisz. Biblia jasno mówi, wszyscy podobnie poginiecie, ok? Jeżeli się nie nawrócicie. Biblia w ogóle nie mówi o czyśćcu. Kolejne argumenty katolików są takie, że wiecie, do czego sięgają? Do ksiąg ze Starego Testamentu, które są apokryfami, dodatkowymi księgami niektóre, tak? Nie mówię, nie chcę, aby to było źle zrozumiane, że ogólnie Stary Testament to apokryf. Nie, nie to miałem na myśli. W Starym Testamencie katolicy mają w swojej Biblii, w Biblii Tysiąclecia, dodatkowe księgi, tak zwane deuterokanoniczne, ok? Które nie są w kanonie biblijnym, których ogólnie nie ma, tak?
I oni z tego, z niektórych ksiąg dodatkowych, wyciągają sobie naukę o czyśćcu. Nie? Chyba tam z Księgi Machabejskiej, coś takiego. Tam mówią, o zobacz, tu jest nauka o czyśćcu. To jest księga dodatkowa, tak? Także nie dawaj mi księgi dodatkowej. I chyba jeszcze z jakiejś innej księgi to wyciągają, nie? Nie dawaj mi księgi dodatkowej, aby dać argument o tym, że czyściec rzekomo istnieje. Nie istnieje. Pogódź się z tym. I jeszcze chciałbym zachęcić katolików do myślenia, bo wy mówicie, że Kościół katolicki jest ten sam, nie? Że Kościół katolicki jest niezmienny. Słuchajcie, skoro Kościół katolicki jest niezmienny, to dlaczego przez tyle wieków nie było doktryny na przykład na temat czyśćca, nie? Bo o nim dzisiaj mówimy, ale więcej jest rzeczy, które zostały dodane w późniejszych wiekach, na przykład celibat, nie? Ale mówimy o czyśćcu. Dlaczego? Jeżeli Kościół katolicki jest niezmienny, no to dodaliście sobie naukę o czyśćcu po tylu latach. Skoro coś dodajecie do tej nauki Kościoła katolickiego, tak? To znaczy, że jest on zmienny. <laughs> Ok? Pomyślcie nad tym. Kościół katolicki jest zmienny. Jeszcze jest argument, którego katolicy używają, że niektórzy będą zbawieni jakby przez ogień. Jakby, tam jest słowo klucz. Robiłem materiał na ten temat, ok? A to z tego względu, że Fabian Błaszkiewicz, rzekomy chrześcijanin, też mówił, że istnieje coś w rodzaju czyśćca, tak? Powołując się na ten fragment. Ja to już dawno objaśniłem, tak? Tutaj macie filmik, kliknijcie w niego, tak? I będziecie wiedzieli, o co w tym chodzi. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.